Dzień dobry, moim gościem dziś jest pan profesor Janusz Filipiak, prezes Comarchu. I chcieliśmy, chciałem porozmawiać z panem profesorem trochę o Comarchu. Comarch obchodzi właśnie dwudziestopięciolecie istnienia i trochę w ogóle o sytuacji na rynku, choćby w związku z raportem Top dwieście. Zacznijmy od, od Comarchu. No, przez dwadzieścia pięć lat to zrobiła się wielka firma, działacie w chyba sześćdziesięciu krajach na całym świecie. W jakiej lidze dzisiaj gra Comarch i jak pan na to patrzy, gdzie są główni konkurenci Comarchu?
To ciężko <laughs> jest odpowiedzieć. Ja byłem, chyba wczoraj wróciłem z Bliskiego Wschodu. Tam nasze, nasza firma jest znana, ale przez pryzmat pojedynczych produktów, więc jak rozmawiałem, to byli zaskoczeni, że mamy w tej chwili już prawie sześć tysięcy ludzi i tak szerokie portfolio produktów, czyli telekomunikacja, lojalność, czyli sektor usług. Trudno jest powiedzieć, w tej chwili na pewno te duże brandy I B M, Oracle, no to, to nie jest ta liga Comarchu, bo to jest po sześćdziesiąt tysięcy ludzi, potężne przychody, duża, duża rozpoznawalność, natomiast powoli zaczynamy być znani i powoli zaczynają cenić naszą usługę.
No tak, ale następuje ciągły rozwój. Dzisiaj pan za, zatrudnia pięć i pół tysiąca ludzi. Trzy lata temu zatrudniał pan, pan pewnie e, niecałe cztery. E, W kilka lat wszedł pan na dwadzieścia nowych rynków. Więc e, jeśli to będzie tak nadal postępować, no to w którymś momencie oni zaczną pana dostrzegać także na rynkach zagranicznych, choćby w E R P-ach. E, No i pytanie tutaj, co, co dalej? Czy w takim razie trzeba przygotować się na otwarcie start, na otwarte starcie z tymi gigantami, tak jak pan mówi, Oraclem, I B M, S A P-em i tak dalej? Czy może znaleźć sobie jakąś niszę i raczej uniknąć tego zwarcia?
To trzeba powiedzieć, gdzie jest informatyka w tej chwili i to jest bardzo tutaj ciekawe pytanie, stymulujące, pobudzające do myślenia. Informatyka bardzo się w tej chwili zmienia, to znaczy jest duża zmiana technologiczna. Duże firmy takie jak Oracle, Microsoft, jak to się mówi, rozpoczęły harvesting albo po polsku brzydko się mówi czesanie klientów, czyli na przykład Oracle, tak jest, żniwa, czyli Oracle co chwila wypuszcza nowe wersje, zmusza do kupowania nowych wersji i podnosi ceny przy bardzo małym, znaczy przy stosunkowo niewielkim postępie technologicznym wymusza własną chmurę, podczas gdy na przykład Amazon ze swoim stosem technologicznym z A W S, Amazon Web Services, jest o wiele bardziej dynamiczny, ma tą ofertę bardziej innowacyjną, ma w tej chwili około czterdzieści pięć procent rynku chmury i tu wyprzedza inne firmy i on też nadaje, powiedzmy, kształt jakby temu, tej nowej informatyce, czyli temu nowemu stosowi technologicznemu, in, in, infrastructure as a service, platform as a service, function as a service i my musimy w tym się znaleźć.
Żniwa.
Tego klienci od nas wymagają, czyli nie chcą tego vendor lock, czyli w zależności od Oracle'a czy baz danych Microsoftu, wszystko musi być w open source. To wymaga, że my te tradycyjne systemy, tak jak na przykład system billingowy Comarchu, musimy przebudowywać, systemy monolityczne i to jest duże wyzwanie, to jest ciężka praca, to kosztuje i nie możemy tego zrobić, że na przykład teraz zaczynamy przebudowywać, tylko to jest taki zwiad walką, tak, czyli musimy dostarczać klientom produkty i usługi, a jednocześnie te produkty przebudowywać.
Panie profesorze, to skoro pan mówi o ekspansji usług chmurowych, to trzeba zauważyć, że przynajmniej według ostatniej edycji raportu Computerworld Top dwieście w Polsce Comarch jest największym dostawcą usług chmurowych. Ale z chmury pochodzi mniej więcej dwadzieścia procent waszych przychodów. Jak pan sądzi, czy w jakiejś przewidywalnej przyszłości chmura może stanowić więcej niż połowę przychodów Comarchu?
Oj, to, to właśnie to jest, to jest dokładnie to, co mówię, czyli chmura to będzie sto procent informatyki i o tym mówię, że teraz wyzwa-, wyzwaniem Comarchu, tak samo jak innych firm, to jest właśnie przeniesienie tych systemów monolitycznych na architektury chmurowe, architektury, gdzie mamy mikroserwisy i, i to się musi stać. To klient, dlaczego to się musi stać? To wynika z faktu takiego, że złożoność systemów informacyjnych bardzo rośnie. My sobie z tego nie zdajemy sprawy, ale żeby dostarczać prostą usługę, to tam w backendzie mamy bardzo dużo złożonych systemów informatycznych, które muszą współ, współpracować. To jest pierwsze, to jest złożoność. Drugie, to jest prędkość deploymentu. Ja przepraszam, że mówię taką nową mową, ale tak na informatycy mówią, czyli prędkość znaczy stawiania tych systemów.
Tak, tak, to jasne.
No i trzecie to jest niski koszt i łatwość serwisowania. Jeżeli nie przejdziemy z monolitu w kierunku, w kierunku właśnie architektur chmurowych i mikroserwisów lub function as a service, no to wówczas nie będziemy mieli możliwości dostarczania tego, czego klienci oczekują, gdzie oni wprost mówią, że oni chcą technologii chmurowych.
No dobrze, ale ja pytam o to, kiedy? E, zdaje się, że Pat Gelsinger, czyli szef VMware'a, mówi, chmura będzie stanowić większość w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a dokładnie to w czerwcu, a dokładnie to dwudziestego pierwszego czerwca o szesnastej trzydzieści dziewięć, bo wtedy większość rozwiązań sprzedanych będą rozwiązania chmurowe.
No to wie pan co, o ile, o ile
Kiedy Comarch dojdzie do tego miejsca?
no my musimy być w tempie, jesteśmy w tempie, tak? Jesteśmy w tempie.
Yy, oczywiście o wiele łatwiej jest zbudować nowy system w nowej technologii chmurowej. Tak jak powiedziałem, my musimy przebudować monolity, bo w tej chwili te systemy są zbyt potężne, yy, zbyt złożone, żeby być w formie monolitycznej, czyli bazy danych, gdzie logika jest, już nie mówimy o, prawda, o architekturze trójwarstwowej, ale nawet przy trójwarstwowej ta logika jest zbyt y, powiązana, trzeba to zdefragmentować y, i my to musimy zrobić na tym horyzoncie czasu. Ja nie, nie.
Ale to też są tutaj różne podejścia, można powiedzieć, wśród producentów. Jedni rzeczywiście chcą przenosić w chmurę istniejące rozwiązania, drudzy mówią, zbudujmy od nowa. Nie możemy tego kopiować, znaczy przychodzi nowe pokolenie, musimy zaproponować w ogóle nowe funkcjonalności. Jak pan na to patrzy?
No jak patrzymy, to znaczy my mamy kilka takich bardzo dużych rozwiązań. Jeden to jest system billingowy, czyli to jest ten dla operatorów telekomunikacyjnych i customer care z tym związane. Drugi to jest zarządzanie sieciami. Bardzo dużym systemem jest lojalność, do którego teraz dochodzi grywalizacja, location-based services, prawda? Łączymy to z retailem, po, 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 point of sales, prawda, z systemami E R P. Więc w niektórych przypadkach ta przejście na architektury microservices jest naturalne, w niektórych jest trudniejsze. Także, ale ja mówię, te, jeśli tutaj pan zacytował, że to jest dwudziesty pierwszy rok tego wieku, ale, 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 ale mi się wydaje, no nie wiem, czy to się na pewno stanie, ale my musimy taki horyzont czasowy zakładać i taki mamy program wewnętrznych prac R and D w Comarchu.
Co do dni mogłem się pomylić, ale dwudziesty pierwszy rok.
Jest bardzo duży fokus na, na tego typu pracę. Ale chcę powiedzieć tak, że to jest, to, czyli wracając może do sytuacji, w której jest Comarch, pierwsze to jest y, duża złożoność systemów informatycznych, potem są architektury, które próbują temu sprostać. No i trzecie jest w tej chwili jakby ten rynek globalny, bo Comarch się pracuje na rynku globalnym, nie dlatego, że ja odlatuję, tylko my naprawdę gramy na tym rynku globalnym. To są jakby kilka takich faktów, czyli mamy tych gigantów amerykańskich, gdzie, tak jak powtarzam ostatnio, bo to jest prawda, Amazon jest liderem technologicznym, ale przecież Oracle właśnie z Oracle Cloudem próbuje nadążać, bo on nie uznaje tego cloudu otwartego. Microsoft, <clears throat> Google, potem,
Tu jest jeszcze ciekawy gracz, który wszedł na miejsce numer trzy na świecie i to jest chiński Alibaba jako dostawca usług chmurowych.
a no właśnie, ale, ale <laughs> to, to mi to właśnie chciałem powiedzieć, ale dla mnie Alibaba jest troszeczkę jeszcze inny. Dlaczego? Dlatego, że Alibaba jest wszechogarniający. Ja ostatnio miałem, znaczy teraz jakby na Mobile World Congress w Barcelonie, to mi tą Alibabę Chińczycy pokazywali, no to to jest, to jest coś, co jest nie do odtworzenia.
Krótko mówiąc, pan nic na AliExpress nie kupuje.
Proszę, ale niech pan pozwoli powiedzieć, czyli jeśli mamy tą Alibabę, czyli tą aplikację, No to my w Europie w tej chwili wychodzi ta dyrektywa o udostępnieniu przez banki interfejsów do, do płatności mobilnych, tak żeby te instytucje zewnętrzne mogły sprzedawać produkty finansowe, czyli być takim retailerem produktów bankowych.
Tak, P S D dwa tam.
To w, to w, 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 w tej chwili Alipay jest, Alibaba, ten system płatniczy jest powszechny. Dlaczego? Bo tam Komunistyczna Partia Chin wydała polecenie, wszystkie banki mają się jutro podłączyć do, do Alibaby. I wszędzie pan idzie i wszędzie pan płaci, prawda? Czyli w restauracji, czy za prąd, za gaz, a u nas to jeśli ktoś sobie wymyśli taką firmę, taką aplikację, prawda, tam Baba Pay czy coś, no to z każdym, każdym elektro...
Trzeba walczyć.
trzeba ułożyć się, tak, dojść do warunków, potem te warunki mogą zerwać, <laughs> prawda, i, i, i to, i to tu, tu, tu tracimy przewagę.
Jasne. Jasne, nie, na pewno.
Czyli Alibaba ma bardzo uprzywilejowaną pozycję i z, i z nimi ciężko będzie walczyć, nie poprzez technologię, którą też ma dobrą, ale poprzez pozycję regulacyjną, prawda, w Chinach. Poza Chinami im to będzie bardzo ciężko zrobić, chociaż Auchan na przykład podpisał, grupa Auchan podpisała z Alibabą, ale chyba raczej to będzie na terenie Chin, bo poza Chinami przecież nikt tutaj do tej Alibaby.
Tak, na, na razie widać tam
I teraz trzecie jest to, my, to, to ja mówię, to jest coś, to, co, co Comarchowi będzie ciężko osiągnąć taką pozycję. Nie, nie, chyba że znajdziemy produkt, który się będzie dobrze skalował, ale co się dzieje w Europie? Przecież w Europie są korporacje i telekomunikacyjne, i bankowe, i retailowe, czyli grupy, duże grupy handlowe. To samo na Bliskim Wschodzie czy w Azji, poza Chinami. I w tej chwili jest koncepcja jakby strategicznych partnerstw czy ekosystemów, czyli żeby nie dać się zdominować Amazonowi czy Google'owi, duże firmy, które mają duże grupy klientów, próbują budować koalicje chroniące ich interes, tak? Czyli jeśli na, na przykład możemy sobie wyobrazić, ja już to chyba mówiłem w wywiadzie dla, dla Forbesa, jeżeli Amazon chce zrobić bezobsługowe sklepy fizyczne i jednocześnie mieć handel elektroniczny, no to wtedy sieci retailowe w Europie muszą też wyjść ze sprzedażą omnichannel i wtedy firmy takie jak nasza są, są, tak, są widzianym partnerem, no bo kto wtedy, prawda?
partnerem technologicznym.
Czyli nie weźmie tego giganta, bo co, Google i Amazon, Google chce zawłaszczyć globalnego klienta, Amazon chce zawłaszczyć globalnego klienta, a to by znaczyło, że wtedy te, ci, znaczy te duże banki i tak dalej, no nie będą miały własnych klientów.
No i w tym momencie pojawia się pytanie e, takie, e, Co może być paliwem rozwoju Comarchu w dalszych latach? Bo Comarch wyrósł na produkcji własnego oprogramowania. Dzisiaj pan mówi o sojuszach, więc e, własne oprogramowanie, a może usługi, e, bardziej chmura, a może przejęcia, akwizycje, pozyskiwanie nowych technologii. Jak pan sobie to wyobraża?
Te, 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 to mówię, tak się szczęśliwie stało, że myśmy doszli do rozmiaru, doszliśmy do rozmiaru, w którym jesteśmy pożądanym partnerem tych y, y, takich strategicznych y, ekosystemów. I teraz o co chodzi? Mianowicie dobrą rzeczą jest to, iż te, te korporacje biznesowe, one zrozumiały, że nie jest ich rolą wytwarzanie oprogramowania, że nie dadzą rady. Czyli ja, przychodzi do mnie, jest, powiedzmy, szef I T takiej korporacji, mówi, no my chcemy razem z wami robić. Nie, mówię, no ale na litość boską my żyjemy z I P R-ów. Nie, nie, I P R-y możecie mieć. Nie jest naszą intencją to sprzedawać, tylko my chcemy mieć wpływ na to, na waszą roadmapę, czyli to, co robicie, oraz chcemy mieć możliwość wczesnego testowania i patrzenia, w którym kierunku to idzie. Także dla mnie to jest osobiście bardzo duża szansa, bo w takim ekosystemie są, jest dobry dobór graczy. Tradycyjnie było tak, że jak był duża grupa bankowa, duża grupa telekomunikacyjna czy gru-, duża grupa retailowa, to on, każdy z nich chciał wytworzyć własną informatykę. W tej chwili zobaczyli, że, że no taki, taki, prawda, te, taki ekosystem, firma informatyczna, dostawca jakichś innych usług i tak dalej, to, to ma większy sens, bo tylko takie podejście pozwoli konkurować z tymi gigantami typu Alibaba czy typu Amazon.
To panie profesorze, skoro mowa,
No chcemy się na to załapać, a jakiego kopa nam to da, no to po prostu zobaczymy. Ale załapiemy się na pewno.
e, jeśli mowa o szansach, no to pojawiają się technologie, które są postrzegane jako wielkie szanse, czyli internet rzeczy, czy przemysłowy internet rzeczy, e, sztuczna inteligencja, e, uczenie maszynowe, e, pewnie rzeczywistość wirtualna i rozszerzona jako zmiana interfejsu, czy blockchain. To tylko przykłady te, takich technologii na wczesnym etapie rozwoju, ale gdzie nadzieje są bardzo rozbudzone. Czy sądzi pan, że któraś z tych technologii może stać się biznesowo ważna dla Comarchu?
Znaczy my wszystkie stosujemy. Blockchaina zrobiliśmy dla rozliczania roamingu, dla operatorów telekomunikacyjnych. Machine learning czy artificial intelligence jest powszechnie stosow-, powszechnie stosujemy te algorytmy. To w tej chwili przestała być wiedza tajemna. Ja chcę powiedzieć, że, że te algorytmy sztucznej inteligencji, które w tej chwili są wykorzystane, to jeszcze jak, jak ja byłem uczonym, to wtedy nad nimi się pracowało. Różnica jest taka, że w tej chwili one są dostępne jako open source w, Można ściągnąć z internetu i stosować, czyli nie trzeba tego pisać, tylko po prostu wziąć mądrze, zastosować. Nacisk jest na stronę biznesową i to nie są jakieś przełomy technologiczne, tylko no, mówię, no, firmy muszą to stosować, my to stosujemy i to nam daje jakąś przewagę, ale de facto w tej chwili to, to już jest, to już jest w tej chwili taka no, sztuka bazowa, ja bym powiedział, dla, dla informatyki. Jeśli ktoś robi po, poważną informatykę, to, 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 to tam jest w środku, nie?
Rozumiem.
Czyli na przykład jak masz bankowość elektroniczną, no to tam ci podsuwa najlepsze oferty i to jest sztuczna inteligencja, prawda? Więc takie, <laughs> takie historie.
Panie profesorze, dwudziestopięciolecie Comarchu no to jest coś niezwykłego w tym sensie, że gdzieś tam zaczynając w pokoju czterysta piętnaście chyba, tak, budynek B pięć na A G K z czterema osobami, no nie mógł pan sobie wyobrażać tego, co będzie za dwadzieścia pięć lat. Znaczy nikt nie ma tak śmiałej wizji. No pytanie teraz, czy ten sukces, który przez dwadzieścia pięć lat był pana udziałem, daje panu taką śmiałość planów na przyszłość? Czyli czy można mieć wizję Comarchu za dwadzieścia pięć lat?
O, to jest, wie pan, trudne pytanie, bo tutaj z dużym entuzjazmem mówiłem o technologiach, o tym, że się chcemy na nie załapać, że <clears throat> mamy, zaczynamy budować strategiczne partnerstwa z globalnymi firmami, o czym niestety, znaczy nazw nie mogę podać, ale zapewniam, że nie konfabuluję. O tyle no, jest na pewno globalna wojna o kapitał ludzki. Yy, czyli jak ja zaczynałem, to zresztą często mnie pytają, zwłaszcza na Zachodzie, co to za hokus pokus, że ten Comarch tak powstał. Więc wówczas to była bardzo duża podaż bardzo zdolnych młodych ludzi, do których ja miałem najlepszy dostęp, bo byłem w środku uczelni i na tych, na tych wydziałach uczyłem i mogłem i przyciągałem tych najlepszych, najlepszych studentów i, i, i płaciło im się na dzisiejsze to sto pięćdziesiąt sto euro za miesiąc, tak? W tej chwili to jest e, znacznie więcej, czyli e, jest duża walka o kapitał ludzki. E, Wyniki Comarchu za zeszły rok nie, nie, znaczy ja bym powiedział, analityków jakby giełdowych rozczarowały, chociaż zarobiliśmy sto milionów złotych, ale oni by chcieli, żeby, żebyśmy jeszcze więcej zarobili i pomnażali kapitał finansowy. Kapitał finansowy nam nie maleje. My po dwa tysiące siedemnastym roku, który giełda uznaje za słaby, my mamy tyle samo gotówki, mamy dwieście milionów gotówki. Więc po co ja mam tą gotówkę jeszcze bardziej akumulować? My kapitał finansowy zamieniamy na kapitał ludzki. W bardzo dużym uproszczeniu. Czyli zamieniamy na kapitał. Zamiast ja mieć dwieście milionów, yy, tam kolejne trzysta milionów tych pieniędzy, to ja wolę mieć dwieście, dwieście bardzo dobrych informatyków, dobrze płatnych, prawda? I w tej chwili takie jest moje rozumienie tego, tego wyścigu, czy, czy przetrwania firmy, czy rozwoju firmy. Czy my to wygramy? No to, je, to jest pytanie.
No, ale dzisiaj jest tak, że pan zatrudnia ludzi w dużym tempie i analitycy zresztą analizując choćby wyniki ubiegłego roku, choćby tego nieszczęsnego trzeciego kwartału, zwracają to uwagę, że pan bardzo dużo ludzi zatrudnia. Jakby nie, nie, powiedziałbym, że nie widzę tutaj operacyjnie zagrożeń, ale uciekł pan przed moim pytaniem, a co za dwadzieścia pięć lat, jak będzie wyglądał Comarch?
Ale tak, ale to wie pan, w tej chwili to te, ten czynnik jest czynnikiem najważniejszym i jest trudno go prognozować. My musimy wygrać globalną wojnę o, o pozyskanie i utrzymanie talentów. Comarch. Jeśli my to zrobimy, no to będziemy wtedy mistrzem świata, mamy rozwój. Ale to jest zupełnie inaczej niż dwadzieścia pięć lat temu, gdzie to po prostu było dobro, wie pan, tak jak szejk ma ropę, tak, dowolnej ilości, nie? To było dowolnej ilości ludzi, a teraz jest, jest, jest trudno.
No, panie profesorze, przy okazji dwudziestolecia Comarchu pan wspominał, że po powrocie z Australii w osiemdziesiątym dziewiątym roku chciał pan utworzyć centrum badawcze na własnym rozrachunku, wzorując się na centrach badawczych w uniwersytetach amerykańskich, ale to jest cytat, wtedy, a może nawet i dziś, uczelnie polskie nie były na to przygotowane. Czy to się zmieniło? No i to jest pytanie o ten kapitał ludzki, o to, czy, czy my, my, my lepiej dzisiaj zarządzamy tymi talentami, czy poprawiliśmy transfer wiedzy do firm i czy potrafimy implementować innowacje w biznesie.
O, wie pan, no ja kiedyś, ja narzekam na kolegów profesorów, mimo że z nimi się spotykam i baluję, ale ja im powiedziałem, no znowuż was ten tutaj sponiewierałem. Oni mówią, a jesteśmy przyzwyczajeni, że na nas plują. Także <laughs> można wygłaszać dowolną opinię i, no i z przykrością stwierdzam, że, że wie pan, uczelnie nie są motorem postępu, na pewno nie są. Coraz według mnie misją uczelni coraz bardziej będzie uczenie ludzi, tak? Czyli wykładanie, prowadzenie ćwiczeń.
Czy nie spodziewa się pan, że to stamtąd przyjdzie rachunek w tej globalnej walce o talenty, że tam się pojawią nowe zasoby?
Nie. Znaczy, no, no właśnie na tym, na tym polega problem, tak? Plus spada, na przykład w Szwecji, w Anglii w ogóle nie ma studentów informatyki, chcę powiedzieć, w Niemczech spada dramatycznie. Ja byłem na wydziale informatycznym, to, to tam chyba żadnego Niemca nie było.
Łatwiej na hotelarstwie.
<laughs> Łatwiej na hotelarstwie czy na, na zarządzaniu. I, i tu jest problem. Nam też spada ilość studentów informatyki, także natomiast to nie są problemy, za, za które jestem odpowiedzialny. Pan pyta, ja tylko, ja tylko odpowiadam i to, ja mówię, jest czynnik, który który, de, który może będzie definiował przyszłość Comarchu, czyli podaż tych talentów, poziom ich wykształcenia i poziom też motywacji. Niestety no, ludzie w tej chwili nie są tak motywowani do pracy, jak byli dawniej, nie chcą nawet zarabiać bardzo dużo pieniędzy. Mamy ten, tak, <laughs> mamy ten balans między pracą i życiem osobistym i, i, i tutaj y, tym musimy zarządzać.
Nulbok droch.
To jeszcze raz powtarzam, są czynniki, które będą determinowały przyszłość nie tylko Comarchu, ale w ogóle firm, firm informatycznych. Chcę powiedzieć też, że szczucie kasą to nie jest, nie jest metoda. Są firmy, które płacą horrendalne pieniądze i nie dostają za to jakiejś szczególnej jakości, czyli jest wyrafinowana sytuacja, w której trzeba jakby no mądrze zarządzać firmą, mądrze zarządzać ludźmi, żeby oni mieli przyjemność pracy i żeby robili coś sensownego i robili efektywnie. Także to są wyzwania. To są w tej chwili bardzo duże wyzwania. Zupełnie inne niż dawniej.
Panie profesorze, dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Bardzo ciekawe pytania i jak je dostałem, to musiałem wykonać wysiłek intelektualny, żeby się przygotować, także
Nie, no, żartuję pan, bo e, e, jak mi powiedział inny profesor, nie ma takiej rzeczy, której profesor akademicki nie mógłby w pięć minut y, ocenić, coś rozsądnego powiedzieć.
no dobrze, dziękuję bardzo.
<laughs> Ja dziękuję.